Leo i Latarnia Cudów. Chłopiec, który nigdy nie przestał marzyć. Bajka na Dzień Dziecka. W cichej wiosce, otoczonej polami złotej pszenicy i delikatnej lawendy, żył chłopiec o imieniu Leo. Nie był taki jak inne dzieci. Podczas gdy one biegały i grały w gry, Leo słuchał wiatru szepczącego tajemnice między drzewami. Wierzył, że świetliki to maleńkie gwiazdy, które przybyły z wizytą, a stary dąb na wzgórzu może mówić, jeśli jesteś bardzo cichy i bardzo miły. Pokój Leo był skarbnicą wyobraźni. Na suficie znajdowały się rysunki latających wielorybów, regał pełen bajek i słoik z napisem pył marzeń, wypełniony brokatem i płatkami dzikich kwiatów. Jego ulubiona zabawka? Mała latarnia, która nie świeciła żarówką, ale czymś jaśniejszym, jego własnym cudem. Wierzył, że dopóki wyobraża sobie piękne rzeczy, latarnia będzie świecić. Pewnego dnia dorośniesz i zapomnisz o tych wszystkich bzdurach. Mówili mu dorośli. Ale Leo uśmiechał się i odpowiadał cicho. Może urosnę, ale nigdy nie przestanę wierzyć. Z biegiem lat Leo stawał się coraz wyższy. Nauczył się piec chleb, sadzić pomidory i naprawiać zepsute statki zabawki swojego młodszego brata. Jego buty stały się większe, głos głębszy, ale w środku pozostało coś magicznego. Nadal obserwował chmury w poszukiwaniu ukrytych zamków. Wciąż zostawiał notatki dla wróżek w ogrodzie. Każdej nocy szeptał nowe życzenie do swojej latarni. Pewnego roku, kiedy Leo był prawie młodym mężczyzną, wioska postanowiła nie obchodzić Międzynarodowego Dnia Dziecka. Są już za starzy na głupie zabawy, powiedział burmistrz. Musimy nauczyć ich bycia poważnymi, odpowiedzialnymi, dorosłymi. Serce Leo zadrżało. Spojrzał na swoją świecącą latarnię, wciąż zapaloną po tylu latach, i powiedział. Nawet dorośli potrzebują magii. Może nawet bardziej niż dzieci. Leo zebrał więc swoje stare szkicowniki, ulubione historie i słoiki z pyłem marzeń. Zaprosił wszystkich, młodych i starych, na łąkę pod śpiewającym wzgórzem. Tam stworzył magiczny festiwal. Na niebie latały gigantyczne papierowe smoki, szlaki świecących kamyków i kręgi opowieści, których nawet najbardziej zrzędliwi dorośli śmiali się do łez. Dzieci malowały drzewa na bezpieczne kolory. Rodzice przebierali się za rycerzy, czarodziejów i tańczące księżyce. A stary dąb zdawał się uśmiechać do wiatru.
Starszy mężczyzna w sztywnym płaszczu podszedł do Leo i powiedział: Zapomniałem, jakie to uczucie. Kiedy przestałem marzyć? Leo delikatnie umieścił latarnię w jego dłoniach. Marzenia nie znikają. Wyszeptał. Po prostu czekają, aż zaprosimy je z powrotem. Tej nocy cała wioska widziała, jak niebo rozświetla się, nie fajerwerkami, ale nadzieją, radością i migotaniem tysięcy serc pamiętających, jak znów się dziwić. Leo wciąż się rozwijał. Został nauczycielem, potem gawędziarzem, a następnie dziadkiem z oczami wciąż pełnymi gwiazd. Ale co roku, w Międzynarodowy Dzień Dziecka, wracał na łąkę ze swoją latarnią. A dzieci gromadziły się wokół niego, pytając, czy to prawda? Czy naprawdę można na zawsze pozostać dzieckiem? Leo uśmiechał się i mówił. Dopóki marzysz, dopóki wyobrażasz sobie i dopóki wierzysz w rzeczy, których nie widać, tak. Dziecko w tobie nigdy nie zniknie. Wszystkiego najlepszego z okazji Międzynarodowego Dnia Dziecka, dla każdego dziecka i każdego dorosłego, który wciąż marzy. Nigdy nie przestawaj się dziwić.